No ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Metro Last Light wersji Redux. Mamy no oczywiście na starcie jakieś tutaj maski tlenowe. Co to za telefon? A czekajcie, bo to mogę pewnie po cichu mam iść. Bo nie wiem, no właśnie, czego się tu spodziewać. Ja przypadkiem nie miałem się cofnąć. Czekajcie, myślę, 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 bo tam coś mieliśmy. Dobra, wiecie co? Jeżeli będzie to nam bardzo potrzebne, to ja się cofnę, bo może tam właśnie wpis zgubiliśmy. Jeżeli tak, to, to się będę oczywiście cofał. A jeżeli nie, to po prostu popchniemy tą fabułę do przodu. Będę stratny o jakieś może z y, kilka naboi, może troszeczkę pieniędzy, czy coś w tym stylu. Granatem dostałem niestety w pysk, tak się zdarza. Dlatego nie wydaje mi się, żeby był sens w ogóle tam wracać. No, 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 tak, zgubiłem się troszeczkę, ale tak, zróbmy to jakoś tak niby na cicho. Dobra, bo... O, jest tu strasznie ich dużo, a poza tym jeszcze rzucają granatami, co nie jest zbyt przyjemne. I to jeszcze dla mnie, bo ja... Kurde, wyłącz tą latarkę. E, bo ja im nic za bardzo nie zrobiłem, ja muszę się tylko bronić przed nimi. Weź, idź stąd. Muszę się wyleczyć, muszę się wyleczyć. Maski. Czekajcie, maska. Załóż maskę, lecz się, lecz się, lecz się, dobra. Eś! Kurde, gnój śmierdzący, no co za cham. No nie mogę, no nie mogę, no. Dobra, ale teraz nie. Postarajmy się może to zrobić troszeczkę ciszej. Czekajcie, bo ga- maskę gazową muszę założyć na pewno. E, mam też granaty. Teoretycznie zapalające, mam nóż. Niestety tutaj trzeciego granata nie mam. Nie wiem, co to jest. Chyba to jest taki e, dźwiękowy granat, tak mi się wydaje. Wezmę sobie ten. To jest latarka. Dobra, pod C rzucam, pod V rzucam chyba. Nie, pod V biję tym, pod C. Dobra. Dobra, chyba ktoś zginął tam. Oh shit, odrzucili mi go tak jakby. Ale nie ma źle, oni przyjdą do mnie, nie ja do nich. Oni chcą mnie zabić. Nie, znaczy ja też chcę ich zabić, no ale bardziej im zależy na mnie niż mi na nich. Chyba. <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Kurczę, to jest najgorsze w tym wszystkim. Fajnie zrobione w tej grze e, sam fakt taki. Co ty robisz? Czemu coś mnie tutaj podrzuca tak bardzo do góry? Fajnie jest zrobiony fakt w tej grze taki, że jak mamy e, zużyty jeden nabój, to on nagle jakimś cudem nie zużywa kolejnego naboju. Znaczy nie wyrzuca obu naboi, tylko jeden. Weź, idź mi stąd. A weźcie cze.
Dobra, żebym siebie nie podpalił, bo to <laughs> będzie smutne. I to dosyć bardzo. Nie muszę się leczyć, to całe szczęście. Tam jest znowuż ten ziomek w tym śmiesznym stroju, kombinezonie, czy czymkolwiek to jest. Sam fakt, że jest... O cię, panie, jak ten mi wleciał za tych drzwi? Co za chłop w ogóle? Chłop jak szwał. Tak się chyba mówi, nie jak chwał, jak szwał, jak trwał. Może jak trwał. Dobra, macie sporo broni. O, maskę zmieniłem. Nie wiem po co, ale no, jak już zmieniamy, to zmieniamy wszystko. Czy to jest shotgun? To jest shotgun, a ja? Ja mam ten sam. To walić. Dobra, ja sobie pozbieram od was. Ty parówo chodząca, no. Jak mogłeś mi strzelić? Czekajcie, bo on tam... Dobra, nie, on nie zginął, o kurde. Sporo tu rzeczy macie, czekajcie, bo ja muszę sobie wszystko, przynajmniej większość pozbierać. Granat! O, w pindziulet, no. Ty co tym rzuca chłop? Ty się uspokój może, co, synek? Ja ci zaraz tutaj... Dobra, widzę go. Na kucaku. Zdy... O, góra, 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 góra. Tak, ewidentnie góra. Czemu ty maskę zmieniłeś? Ty przygłupi jesteś? Dobra, mam jeden nabój. Mam nadzieję, że mi zaraz nic nie wyskoczy na pysk. Nie, chyba większość już połów wybijałem. Dlatego tak, cyk, amunicja. I on gdzieś u góry stoi. Dobrze, że mam swój broń z celownikiem. Gdzie on stoi? On tam stoi, prawda? Oh, shit. Dobra. Czemu mam ten, moje pieniądze załadowane do broni? Leż. Chłopco się zgubił w przestrzeni kosmicznej. Czemu do, niej, do tej broni mam załadowane swoje naboje? Weź to pozmieniaj. Czemu zawsze jak wychodzę z gry, to mi zmienia na moje pieniądze? Bez sensu to jest. Dobra, tu mam jeszcze pięć naboi dodatkowo. Też sobie załaduję przy okazji, jak już tu stoję. Czy on już zginął, ten chłop? Teraz na pewno. Jeszcze jeden tam poleciał, czy mi się wydaje. Nie, to dym był, gaz jakiś. Ja od was wszystko pozbieram, a przynajmniej wszystko, co mi się przyda. Nie, to ewidentnie już zebrałem wszystko. Znaczy, pokonałem wszystkich. Bo jakby nie patrzeć, no, um, zapisała mi się gra. A jak się gra zapisuje, to wiadomo, że już jest koniec wszystkiego. Tutaj coś naprawił. Mógł naprawić, zanim go zabiłem. Mój błąd. No niestety, czasami się zdarza. Eee, gazówkę zmień. Nie przetrzyj. Jezus, pod T się zmienia. Pod T. Klikam T i nie działa. Może gaz mi się skończył. No, a teraz to mi prąd wyłączenie coś da na pewno. Jestem po prostu przygłupi. No, zostaw ten prąd. Czy ty jesteś jakiś nieteges? Czy ja mogę wejść na górę? Mogę. A co jest u góry? U góry jest coś. Zawsze spoko, nie? Wydaje mi się. Włączę sobie latarkę, bo skoro już ich tu nie ma, to przynajmniej będę coś widział. Lepiej widzieć niż nie widzieć. Dodatkowa amunicja i pytanie teraz. Ja mam chyba lepszy celownik od tego, ale sprawdzę sobie może. Jaki to jest celownik? To jest taki... Uuu, to jest chyba dalszy nawet. Aż po co przeładowujesz? Dobra. To jest taki na daleko aż. A tu miałem taki na troszeczkę bliżej, ale też był ciekawy, bo razy trzy, a on jest chyba po prostu... Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, nie znam się na celownikach. Może do tego.
I teraz tak, mam klucz do sejfu. I ten sejf fajnie by było znaleźć. Nie wiem, czy muszę zejść dołem. Raczej, raczej nie. To jest chyba takie ob obok zejście, wiecie, że mogłem się tu schować i po prostu z nimi walczyć od spodu. Ewentualnie jeszcze coś znaleźć, jak na przykład to zdjęcie ładne. Mm, gazówka mi się kończy. O, teraz mogę wymienić. A, czyli wcześniej nie musiałem, nie potrzebowałem wymiany. O, tu coś jest. Pierwszy raz taką skrzynkę widzę, że mogę ją otworzyć. Dobra, bo mam jeszcze jedno przejście, które chciałbym sobie zobaczyć na pewno, a tam nic nie ma. Więc nawet tam nie idę. A, kurde. Ej, ale czy ty możesz nie spadać, ziomek? Jak my się w ogóle... Artem, nie? On się Artem nazywał, tak mi się wydaje. Czy to wybucha? To nie wybucha. Zużyłem dwa naboje, ale mi nie szkoda tych shotgunowych. Shotgunowych mam sporo, więc tam na spokojnie. Gorzej by było, jakby to było z tej karabinu mojego śmiesznego. Oj, tego to bym się zdenerwował. Czekajcie, przetrę sobie maskę, bo... Jest w jakiejś wodzie i nie mogę tego zmyć, kurde. Ja muszę chyba przejść sobie na górę najpierw. Tam u góry... Albo nie. Czekajcie, bo gra się zapisała. Tutaj jakieś gazówki. Wpis. Hmm, ciekawe. To jest który? Czekajcie, bo jestem troszeczkę zgubiony. To jest drugi, czyli nie ominąłem wpisu. Wygląda na to, że sekretarz generalny Czerwonej Linii, Moskwin, nie decyduje już o niczym. Wydaje się być zakładnikiem Korbuta. Jednooki generał trzyma go w żelaznym uścisku i układa pionki na ogromnej planszy, w całym metrze. Ale dlaczego sekretarz, który teoretycznie może zdymisjonować generała, a nawet wydać rozkaz rozstrzelania go, toleruje bezczelność i spełnia... I przepraszam, myślałem, że spełnienia. I spełnia jego żądania. Dlaczego Korbut jest taki silny? O czymś wie? Muszę porozmawiać o tym wszystkim z Pawłem. Zobaczymy, czy dalej będzie głosił swoje teorie równości i braterstwa, stworzenia kraju, w którym wszyscy są równi. To zdrajca. O, jakby nie patrzeć. Zdradził mnie i to wystarczy. Mam jakiś guzik? O, gazówka. Świetnie. Dodatkowa. Wydaje mi się, że poza sejfem, który jest tutaj, już raczej w tej lokacji nic nie znajdę. A, pieniędzy nie za dużo, ale zawsze. E, dlatego mogę chyba stąd się już wydostawać powoli. Um, a którędy? Tędy może? Prawdopodobnie tak. Czekajcie, bo tu mam... Tu mam coś, jakąś broń. Ale nie, ja mam to. Mam taki sam. Nie, nie mam takiego samego. Czekajcie, bo gazówka mi się kończy. Trzeba o tym pamiętać niestety. E, ja nie mam kolby i tu też mam celownik. Dobra, ja sobie może zamienię. Może będzie troszeczkę głośniejsze, ale przynajmniej będę miał lepszą stabilność broni. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czy ja muszę tu iść? Nie, tu drzwi nie ma. Ej, czekajcie, bo się zgubiłem. Ja muszę wy- znaleźć wyjście. A wyjście jest w, nie w tym miejscu. Tu jest coś jeszcze. O, przy okazji jeszcze przy okazji coś znalazłem. Przy okazji, przy okazji. No pewnie. Chyba że muszę się wrócić. O. Możliwe? Nie.
A, nie, też nie. To myślałem, że drzwi są. Mm. Może być jednak problem mały. A może jak wyłączę prąd, będę w stanie coś z tym zrobić. Czekajcie, to jest rozkmina życia. E, ale wydaje mi się, że aż tak bardzo nie rozkminali tej gry. Ja chyba z tej, tej szaf, półki, szafki nie wziąłem. No, pewnie, że nie. O, a, to to. Dobra, coś tam się ten? Tak, zadziałało. Jest rozkmina, ale ja nic z tym nie zrobię. Mhm. Fajnie wiedzieć. Przeładuję sobie latarkę jeszcze przy okazji, jak już nic nie robię. Później nie wiadomo. Ja chyba i tak musiałem iść na górę, bo wiecie, ja sobie wlazłem na górę. A tu jest przejście, czemu ja go nie widziałem? Dobra, standardowo shotgun, bo jest... O nie. Hmm, tu też nie? A było otwarte. No trudno. Ogółem tak sobie ostatnio stwierdziłem, że o, zacznę robić odcinki piętnastominutowe. Może jeszcze nie ten odcinek. Ten odcinek jeszcze nagram w miarę normalnie, ale następne czemu by nie? Bo wiecie, jakoś tak ładnie je porobić, poobrabiać, żeby były takie najciekawsze momenty, e, nie cały gameplay. Wiem, opierałem się w głównej mierze u siebie na kanale o gameplay sam w sobie z gry. Teraz będę się opierał bardziej o... Mm, nie wiem jak to... Fajne momenty, nie chcę tego nazywać, bo to nie będą tylko zabawne momenty, ale takie e, wybrane momenty, które będą cośkolwiek e, znaczyły w całej rozgrywce. Postaram się przynajmniej coś takiego zrobić. E, nie wiem, jak to mi będzie wychodzić. Czy ja mogę już tu wyjść? Dźwignię przełączyłem, ale co ona mi daje? Muzyka tam u góry leci. Ej, no zgubiłem się! Co mam zrobić? Nie wiem, prąd wyłączyłem, może teraz mogę to kliknąć. Nadal nie. O, to jest problem. Wymienię sobie gazówkę, bo zaczynam się dusić. Chyba że gdzieś tu jest przejście u góry? Tu nie widzę. Tu nic nie ma. Tam byłem. E, no kurde. Co mam zrobić niby? Ojej, nie mogę. Się okazało, że trzeba przez wentylator przejść, który wyłączyłem ewidentnie. O, i się włączył. Z powrotem. Może bym miał taki czujnik, włączanie się, wiecie, że jak ktoś przejdzie, to nagle czujnik się odpala i wszystko działa. Nie wiem, nie sprawdzałem. Tak czy siak w ogóle mam zegarek, którego nie wiem jak spojrzeć na niego samego w sobie. A, i to jest największy problem. A, dobra, widzę. I tutaj widzę tlen mój. Nie muszę zmieniać na razie. Tutaj was mam dwóch. Hmm, jest wpis, nie wiem który, ale jest. Tu jest ich sporo. Czy jestem w stanie zrobić to jakoś na cicho? Czekajcie, bo mam jeszcze te noże śmieszne. Jakbym miał kuszę, to jak najbardziej. Nie mam kuszy, jest problem. Nie wiem, jak długo muszę czekać, bo tu jest was ilu? Tu jest was dwóch. Trzeci. Czwarty. Jak tego zabiję, to tamten zobaczy.
I'll go and check if everything's still there.
O! Tak się to robi. Na dół. Ja bym chciał mój nóż odzyskać, ale chyba tego nie dostanę. Trochę przypał. Jakby nie patrzeć. Ja chyba tego nie zrobię na cicho. Chyba że jest tu jakieś zejście. Już mnie widział? Nie, dobra, wezmę sobie wpis. Gdy pytałem... A, czekajcie, to jest pierwszy Sparta, ja chcę ten wpis, o. Sprawiedliwość, równość, pokój. Moskwin wie, gdzie uderzyć, żeby zabolało. Wydaje się to dziwne, ale oni mają rację. Jeśli się nie porozumiemy, jeśli nie przestaniemy walczyć, mutanty nie będą problemem. Wykończymy się sami. Komuniści, tak jak faszyści, używają, przepraszam, użyją bunkra znalezionego przez zakon jako przynęty. Ludzie ją połkną, nabiją się na haczyk i będzie po wszystkim. Wojna. Po, postęp opłaca się krwią. Dla dobra przyszłych pokoleń kolejne musi zrezygnować z teraźniejszości. Dobra, skoro ja tutaj się troszeczkę udało mi się ten, to ja sobie przejdę tutaj. Chłop mnie nie widział, bo jest... No niestety.
Look, I have the list here stating the
Nie, nie zrobię tego na cicho, więc robimy... Robimy dywersję jak zwykle. Ale teraz chyba wiecie co, pobawię się karabinem. Karabin mam fajny i się nim troszeczkę pobawię. Aha. Czyli mam... Karabin mój działa, ale tak jakoś... Czemu on się wywalił? Mój karabin działa świetnie, ale nie jest najlepszy. Proszę, proszę się położyć spać wszyscy. Mam apteczki? Mam jeszcze, nie? Z dwie. Dwie apteczki mi zostały. O, a ten co? Dobra, jakbym zrobił tą akcję na cicho, to pewnie oni by mi nie wylecieli na pysk. Zakładam. E, ale że nie zrobiłem tego za bardzo na cicho, to wylecieli. Dlatego tak, e, tam ziomek sobie wychodzi już. Weź się połóż. Ja ich ubiłem? Tych stalowych ubiłem tak szybko? Faktycznie. Czyli lepiej do nich strzelać z karabinu niż z shotgunu. No okej, fajnie wiedzieć na przyszłość. Tam są czerwone drzwi. Ja chyba i tak musiałem tutaj przyjść. Tak czy siak, coś drze mordę na mnie ciągle. Nie wiem co to. Od was pozbieram sobie jeszcze parę rzeczy. Fajnie jakbyście mieli apteczki. O, amunicję mam pełną. Wow. To się nie zdarza zbyt często. Mm, tak czy siak, w ogóle nie robiłem żadnych tych screenów. Ojejciu. Ogółem mam taki problem, że z tymi grami, że nie ma co tutaj robić na miniaturkę tak naprawdę, nie? Że cały czas jest ciągle to samo, nie? Cały, cały czas ciągle to samo się zdarza. Tam się drzwi otworzyły same. O, świetnie. Chciałem sobie wskoczyć tam, ale jakoś nie za bardzo mi to wyszło. Co i złamałem sobie nogę jeszcze mi po... Oj, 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 oj. Kolego.
Podpalający mam! Czemu? Dobra, przeżyłem. O, ten padł, no niestety podpalającym dostał na pysk od razu. Karabinem łatwiej ich ubić, no zdecydowanie. Przeładowanie, y, tu muszę, nie wiem czy iść. Tu jest zamknięte? Misio. No klucza nie mam. A, tu mogę wejść po drabinie, uuu. To jest niespodzianka. Mm, dobra, bo ja byłem na jakiejś drabince, wlazłem na górę. A jak tam? A, tutaj jest. I znowu muszę apteczkę użyć. O, i save znalazłem przy okazji. I tu jest tak, e, apteczka? No, oczywiście, ta jasne. Apteczka dla mnie. To ma tylko tłumik. A czy ja mam coś na swojej broni? Mam celownik. Teraz pytanie, co jest lepsze na broni? Celownik czy tłumik? Tłumik. A nie, to też ma celownik, zobaczcie. Laserowy. Okej. Myślałem, że nie ma. Safe. Cyk. I w nim apteczka, proszę. Nie, bo po co? Nie mam apteczek. Zesram się, a nie wygram. Ja cię kręcę, ale wy mnie uwielbiacie. Niestety jedna, ale zawsze. Zawsze to coś. E, teraz pytanie. E, pokoje z drzwiami raczej wydaje mi się, że będą puste. E, bo to miało być na zasadzie, że jak robię to na głośno, e, to mam. Jak robię to na cicho, to e, nie mam tego otwartego. Tak zakładam tylko. I to nawet tak wygląda, jakby tak miało być. Mm, dlatego raczej chyba nie mam sensu się wracać, a i tak się wróciłem jak debil. A może coś jeszcze znajdę przy okazji? Te drzwi są podświetlone na przykład i wyglądają, jakbym miał tu przejść, ale nie mogę. Jeszcze kliknąłem E. Kurczę, jakby się okazało, że to są te drzwi, no to jestem zesrany troszeczkę. Kto strzelił w coś? Przeładuj bronię, przeładuj latarkę. Dobra, bo ja szukam chyba ciągle Pawła tego śmiesznego. Wiecie, co sobie pomyślałem? Że nie będę starał się na siłę robić zlepek miniaturek, znaczy na miniaturkę zlepek zdjęć z gry. O, co to jest za mystery box? Jeszcze mniej. Naboje. Jeden. Jest, nie opłacało się. Że po prostu jakąś ciekawy kadr znajdę z gry i po prostu cyknę sobie jaką miniaturkę. Ale dobra muzyka. O, się skończyła. Umiem grać na akordeonie. To jest umiejętność. Ja nie wiem. To jest zaleta albo wada. Zależy, jak kto pyta. Może... Wiedziałem, że to się stanie, bo oczywiście jak debil musiałem z latarką leźć. Dobra, padł chyba. A ja nie mam... No, mam apteczkę. Gdzieś jeszcze znalazłem jedną przy okazji. Fajnie wiedzieć. Mm. Tylko tak bez latarki chodzić to, to dupa, a nie. Ja, ja, ja nie, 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 nie widzę za dużo, no. O, w tym w jakim czołgu opancerzonym siedział. Dobra, teraz tak. Um, na pewno przydałoby się znaleźć apteczki. Jakoś taki deficyt apteczek mam. I to bardzo duży. Pieniędzy mam sporo, a w mieście byłem ostatnio jakieś dwadzieścia lat temu. Więc nie wiem, po co pieniądze są w tej części aż tak bardzo. Wiem tylko tyle, że apteczek za kija nie ma. Dobra, panowie, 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 bo full auto zrobiłem na nich i jakoś tak nie wyszło za bardzo. Trzeba celować, bo wiecie, wtedy... Jejciu, ale jestem ulany.
Dobra, czołg padł. Ten też padł, ewidentnie. Przeładuj. Wylecz się. Oczywiście, bo musiałem z latarką i się musiała gra zapisać jeszcze. Nienawidzę tej gry. Mm, tu nic nie miałeś, tam nic nie miałeś. Teraz tak, wchodzimy. Ustawię sobie na zapalające. W tej części częściej używam granatów, się okazuje. Macie. O Jezus! Ale że nie trafiłem w ogóle. Macie. Trzy granaty zapalające. W tamtej części granatów używałem przede wszystkim do ubicia tej bestii śmiesznej. Mm, to było głupie. Tych wielkich, tych małp, takich yeti czy coś tam. Oni faktycznie używałem do nich e, tych, musiałem używać przynajmniej. Do nich granatów, bo bym nic nie zrobił. Jestem debilem, misklik. Chciałem przeładować broń i się wyleczyć i nie ten guzik. Dlatego tak, wylecz się. Wyłącz latarkę. Włącz sobie zapalające. I runda trzecia bodajże. I teraz tak robimy. Wchodzisz od razu, cyk. Macie. Full auto i teraz wychyl się lekko. Oj, ja tu jestem widoczny przez tą lampę. Dobra. Leż, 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 leż. Dobra, full auto po nich już nie działa za bardzo. Padł jeden. Przeładuj. O, w tupencjusz. Nie wiem, czy oni umierają tam. Sam jesteś down. No kurde, mnie zabili. Znowu. Najpierw muszę wejść tam, strzelić w lampę. Dobra, tego ziomka w tym czołgu łatwo ubić. Tak. Um, cały czas sprawdzam to samo miejsce, a tutaj nic nie ma ciągle. Chyba że zużywam niepotrzebnie y, amunicję. To też jest taka opcja. Czekajcie. O. O, poszło. Dobra. Teraz jestem bardziej chroniony. To światło. A, tu było coś. Tak myślałem, że coś tu było. Pieniądze, no ale zawsze coś. A, tego nie mogę ugasić, niestety. Okej. Nie ma problemu. I teraz jakbym sobie ustawił cyk, zrobił cyk, macie. Jeden chyba padł. Dobra, jednego z głowy, jeszcze y, dwóch. Co najmniej dwóch, a jeden na blisko nawet. O kurdeczka, troszeczkę pieczona. Czemu amni pieniędzmi strzelasz? O, full auto. Poszło? Chowaj się. O kurde, to była dobra akcja teraz. To jest chyba ostatni z wszystkich. Leżysz? Czekajcie, sobie kucnę tutaj, bo wy nie macie apteczek. Ja też nie mam. A jak debil zużyłem niepotrzebnie. Mogłem sobie ją przytrzymać. Dobra, idzie trzeci. Ej, czterech na jednego to banda łysego. Chyba że ciebie nie ubiłem i się cofnąłeś. No ale ty szybciej padłeś od nich. Mogę włączyć już na spokojnie latarkę? O, mam apteczki. Skąd ja mam dwie apteczki jeszcze? Może oni mieli? O kurde, jeżeli tak, to pokczampik totalny.
Zrobiło się cicho. Ej, pajęczyny są znowu. Czyli znowu wchodzimy do jakiejś kopalni śmiesznej. I nie znalazłem jednego wpisu. Troszeczkę smuteczek. Chyba że tu gdzieś jeszcze będzie pod koniec. Jajko. Sia, Zbychu. O, Zbychu, jak widać, nie za dobrze ci się czuję. Ej, jeszcze, jeszcze nie ten? Nie koniec misji? O dziwo. Jakiś granat zapalający przy okazji. Te granaty zapalające śmiesznie wyglądają. Jaki to jest długi poziom ogółem. Tu mogę tylko chyba... E... Nie wiem, możliwe, że mogłem iść jakąś inną, we, y, inną częścią, innym przejściem, inną wentylacją. Tak czy siak poszedłem tą. Po prostu. E, tu jeszcze mam przejść. Jezus, nienawidzę labiryntów. O ty brzydalu. Masz wpisy? Tu nic nie mogę zrobić, niestety wejść w to nie mogę, to śmierdzi, więc idę stąd. Śmierdzących jajek nie potrzebujemy. O ty w dupę Encjusza.
Or your brain goes splat. Wait a minute. Artyom, is it you?
Siomek mnie uratował, ale czekajcie, jednego wpisa nie znalazłem gdzieś. Kurde. A może znalazłem i się nie, nie zorientowałem. Udało mi się przesłać meldunek zakonowi przez mojego starego znajomego, Andrzeja Kowala. Przynajmniej młynarz wie już, że żyje i że nie wykonałem misji, ale zamierzam to zrobić. Co? Gdzie był ten wpis? Ja jestem ciekawy.
That's one serious But I can help.
Sia, Kowal.
I have friends, and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the Order. So, now you must return home to Polis? Well, there's no direct route. Everything's cordoned off here. But I believe the Order has an outpost nearby. On the surface, the church in the marshes. Try that place. If we can get word to your people, they might meet you there.
A jaka muzyka jeszcze spokojna. Ja bym chciał zobaczyć. Faktycznie, nie znalazłem tego jednego wpisu. Nie mam pojęcia, gdzie on był. Mógł być w wielu miejscach, bo nie, nie... Pod koniec jakoś tak nie patrzyłem, co się dzieje. E, tak czy siak, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.